Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Szklarnia miała stać się na chwilę pracownią florystyczną, <laughs> ale tak się dobrze w niej pracuje, że postanowiłem, że kolejne odcinki takie bożonarodzeniowe też tutaj nakręcę. Jest klimacik, bo jest chłodno. <laughs> Ja lubię, jak jest chłodno. Jest zima, więc musi być chłód. Co prawda rozebrałem się do sweterka, ale myślę, że jak się tu będę ruszał, to będzie mi cieplej. Przyniosłem, słuchajcie, z ogrodu donice. Jeszcze mają lód nieroztopiony, ponieważ wiem, że wielu z Was gdzieś tam pyta mnie na Instagramie, Hubert, mamy takie puste donice i tak zanim coś się wsadzi do nich wiosną, to one takie stoją samotne i czekają na nie wiadomo co. No to więc przyniosłem takie donice, bo ja też je mam i dzisiaj Wam pokażę, co tak szybciutko można w nich zrobić, żeby dekorowało. Niekoniecznie musi być to na święta, ale z okazji świąt można dodać jakieś lampki i będzie super. Słuchajcie, wziąłem sobie chyba najcięższą donicę z ogrodu, no ale jak już ją tu przyniosłem, to trzeba ją teraz udekorować, żeby faktycznie nie była taka pusta. Tutaj wychodzą jakieś pojedyncze chyba szafirki, które gdzieś tutaj zostały, natomiast w nich nie mam nic zrobione. To są pewnie jakieś cebulki, które zostały z zeszłych, z zeszłych lat. Jest jeszcze trochę lodu, no przez to jest bardzo ciężkie. Słuchajcie, należy patrzeć, co się ma w ogrodzie, bo bardzo często takie rośliny zimozielone, które mamy, lub iglaki, lub gałęzie różnego rodzaju, jeśli skomponujemy razem ze sobą, tworzą naprawdę super efekt. Ja w tych moich donicach, które już wyglądają trochę nadszarpnięte czasem, bo malowane były kilka lat temu, co roku robię właśnie takie dekoracje na taras, żeby one nie stały puste, te donice, bo bardzo mi to przeszkadza. Spadnie śnieg, trudno, natomiast jeśli śnieg nie spadnie, to one wyglądają bardzo mm, ciekawie. No i tak, moi drodzy, przeszedłem się trochę po ogrodzie. Narwałem trochę z ogrodu rzeczy. Mam też e, gałęzie, które były u sąsiada, bo ja mam takiego sąsiada, że zawsze idę tam i czasami coś u niego skubnę. Więc mam, słuchajcie, dereń. Dereń ten czerwony, on zawsze wyśmienicie wygląda właśnie w takich e, zimowych dekoracjach, no bo daje tutaj super kolor, ale mam również e, gałęzie od e, modrzewia, od modrzewia z szyszkami, które też na, m, będzie super wyglądał. I tak naprawdę w sumie nie chciałbym mieszać tego razem, ale zrobimy tak, że te m, gałęzie od modrzewia będą dużo niżej, natomiast Dereniowe będą nam wyznaczać tutaj mm, wysokość. Co trzeba zrobić? Oczywiście naciąć sobie tych gałęzi i umieszczać w tych donicach. Dobrze jest, jak macie jakąś koncepcję, że na przykład to będzie bardzo gałęziasta albo będzie z dużo różnorodnej zieleni. Można zrobić to nie tylko w takich doniczkach. Bardzo wielu z Was ma na swoich balkonach, na tarasach doniczki te takie balkonowe, w których najczęściej rosną teraz supertunie. I one teraz są albo schowane, albo wiszą tak smutnie na tych balkonach. Więc jeśli byście zrobili taką fajną, zieloną dekorację, taką burzę wysypujących się, wylewających się roślin zielonych, to wyglądać będzie to fantastycznie. Przewieszające się elementy, wychodzące gdzieś bluszcze, naprawdę róbcie, bo to bardzo ciekawy sposób na dekorowanie właśnie takiej smutnej przestrzeni. Dlaczego te doniczki mają być takie puste, smutne? Mogą być wypełnione zielenią. Słuchajcie, wziąłem sobie dwie doniczki po to, żeby robić je równocześnie, ponieważ założyłem sobie, że na tarasie będą stały akurat te dwie koło siebie. Dlatego warto jest działać razem jedna doniczka i od razu druga. Teraz będę wkładał troszeczkę tych dereni. Zobaczcie, już włożyłem do jednej doniczki, teraz jeszcze włożę do drugiej. Zakładam sobie, że jedna będzie wyciągnięta gdzieś na przykład w tą stronę, a druga będzie miała taką wyciągniętą część w drugą stronę. I od razu Wam powiem, że w kolejnym odcinku zrobię taką podobną dekorację, ale na takim szkle do domu. Będziemy robić inną techniką. Też wykorzystam właściwie większość tych, tej zieleni, dodam jeszcze coś i zapraszam Was już na ten kolejny odcinek. No i oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału i do komentowania, czy Wy robicie takie dekoracje u siebie na balkonie, na tarasie. Jeśli nie, to zachęcam, szczególnie w tych doniczkach, tych balkonówkach, w których są na przykład supertunie, bo to fantastycznie wygląda. Dajcie znać, a jak macie ochotę i zrobicie, to oczywiście możecie wysłać mi zdjęcie, jak to wygląda. Zdjęcie najlepiej wysyłać na Instagramie. Derenie już właściwie no, umieszczone. Może dodam jeszcze jednego w tej mniejszej donicy, ale teraz muszę zacząć mm, pracować nad tą formą, którą chcę uzyskać. Oczywiście wszystko to będzie wypełnione zielenią, różnorodną, zaraz Wam ją tutaj pokażę. Natomiast tak jak mówiłem, chcę zrobić, żeby jedna donica była bardziej wysunięta w jedną stronę i tutaj takie gałęzie właśnie od um, modrzewia sprawdzą się fantastycznie. Zobaczcie, jakie piękne linie, gdzieś tam wychodzące, już samo mm, daje taki efekt, który chcę um, osiągnąć. Natomiast w tej drugiej, w tej mniejszej, za chwilę dam troszeczkę wyciągnięte w drugą stronę. Oczywiście te gałęzie od, od tego mm, modrzewia pojawią się też gdzieś troszkę wyżej, no bo tak będzie smutno, jak będą tylko z jednej strony, poza tym nie będzie to poprawne kompozycyjnie. No a ja jednak tą kompozycją żyję na co dzień, e, ponieważ uczę jej. No i właśnie przy okazji tego, e, jeśli chcielibyście poznać troszeczkę więcej zasad florystyki, e, tą kompozycję we florystyce, to oczywiście zachęcam Was do moich kursów online o florystyce.
Tam są kursy takie podstawowe, krótkie. Natomiast od razu mam do Was pytanie. Napiszcie, czy chcielibyście uczestniczyć w takim kursie online, takim z podstaw florystyki, takim porządnym, długim kursie, ponieważ będziemy w przyszłym roku kręcić taki, taki właśnie kurs. Myślę, że na wiosnę pojawi się już gotowa wersja. Bardzo bym chciał poznać Wasze opinie i to, co byście chcieli w takim kursie się nauczyć. Na co zwrócić uwagę, bo jeszcze nie zaczęliśmy kręcić, ale już za chwilę zaczniemy, więc dobrze by było poznać to, co Wy chcecie w takim kursie mieć. Baza skończona. Myślę, że tych gałęzi już wystarczy. Teraz y, czas zacząć troszeczkę uzupełniać te moje donice. No i tutaj przychodzę z takim postulatem. Słuchajcie, wszyscy naokoło, jak się tylko rozglądam po mm, internecie i po tych filmach bożonarodzeniowych, dają eukaliptus, który pięknie wygląda i wszyscy kochają ten eukaliptus za te, mm, szczególnie teraz, ten eukaliptus z owocami. A ja chciałbym Wam pokazać, że jak się tylko odwrócicie, przejdziecie sobie po mieście, po jakichś ogródkach, to na pewno znajdziecie rośliny, które u nas rosną, które są równie piękne i które mają równie piękne owoce. Zobaczcie. Bluszcz. Bluszcz, taka starsza już roślina, która kwitnie, też w odpowiedniej odmianie. Ona kwitnie pod koniec sierpnia, a później wytwarza owoce. Zobaczcie, czy one nie są fantastyczne i czy aby nie przypominają tych owoców z eukaliptusa. Myślę, że absolutnie są bardzo podobne, więc możemy je również użyć. Ja teraz zacznę uzupełniać to wszystko w moich donicach. Użyję oczywiście tego bluszczu. Bluszcz nie wytwarza tych owoców tak od razu. Zobaczcie, on ma inny, inne liście, ponieważ jest to po pierwsze trochę inna odmiana, jeśli to by była ta drzewiasta, a jeśli by była klasyczną odmianą, to dopiero jak osiągnie pewien wiek, zacznie zmieniać kształt liścia na bardziej lancetowaty i wtedy zacznie kwitnąć i wytwarzać te owoce.
No i jedna z moich ukochanych, słuchajcie, roślin takich na Boże Narodzenie, sosna wejmutka. No zobaczcie, czy ona nie jest fantastyczna. I zobaczcie, co ona tutaj robi. Ona daje tutaj taką przestrzeń, taką formę piękną, że im więcej, tym lepiej chciałoby się. Oczywiście tak nie jest, im więcej, tym lepiej nie. Natomiast zobaczcie, co ta wejmuta tu zrobiła. Właściwie mam już wszystko zrobione. Teraz tylko uzupełnię takimi, takimi twardszymi gałęźmi, takimi po, mm, jakąś sosną może. Jeśli macie dużą tą mm, dekorację, to możecie dać dużą sosnę, a jeśli macie mniejszą, to może jakąś jodłą gdzieś tam do środka, żeby to fajnie gdzieś tak takiego mięcha nabrało. Słuchajcie, jeśli macie w swoich zasobach ogrodowych albo macie dostęp do na przykład jakiejś, jakiejś zieleni, która ma właśnie taki kolor srebrzysty, szary, jakieś mm, jodły mm, kalifornijskie na przykład, albo jakiś świerk srebrzysty, to zobaczcie, ja dodałem do tej głównej donicy już, a teraz dodam do tej mniejszej e, taką gałązkę właśnie e, szaro-niebieską i ona wygląda tutaj naprawdę zjawiskowo, szczególnie właśnie do tych donic. W ogóle fajnie zabudowane są te donice, mam nadzieję, że się Wam podoba. Dajcie znać, czy podoba Wam się mm, takie, takie rozwiązanie, takie rozchate dekoracje. E, ja ustawię je na tarasie, może dam radę je przenieść i, i wtedy, e, wtedy będę właśnie dopasowywał, ale to, co mówiłem, z jednej strony jest bardziej wyciągnięta, z, ta, z drugiej strony ta duża jest bardziej wyciągnięta. Ważna jest też wysokość tych donic, żeby jednak zróżnicować, bo ta kompozycja jest bardzo, bardzo istotna. Jeśli taka mniejsza donica będzie stała troszeczkę wysunięta przed tą donicą, a tak bym zrobił, no to można jeszcze bardziej dać tam takich leżących gałęzi, właściwie odtąd wychodzące gdzieś, ale myślę, że to już na miejscu, tam gdzie będzie mm, ustawione, bo to wtedy będzie dużo prościej dopasować. Ja tymczasem zabieram się jeszcze do tego, żeby dołożyć, myślę, że tej wejmuty troszeczkę dołożę do środka, jeszcze włożę tak, żeby uzupełnić jakieś sosny. No i kompozycje będą gotowe. Mam nadzieję, że Was zainspiruje do tego, żeby tworzyć właśnie takie kompozycje, a tak jak wspomniałem, szczególnie w tych skrzynkach balkonowych, bo one naprawdę super dekorują wtedy. No to nic, uzupełniam i może idę przymierzyć na tarasie.
Moi drodzy, skończyłem. Już więcej nie dokładam. Za chwilę to pójdę zanieść na taras, więc zobaczcie, jak to wygląda. No, wy dajcie znać, czy Wam się podoba. Zapraszam Was już w tym momencie na kolejny odcinek, bo w tym kolejnym odcinku, jak wspominałem, będę robił dekoracje z podobnych roślin, ale dekoracje do domu.